Dzień dobry, dzień dobry, witamy na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Deszczyk przyszedł, to zobacz, Kamilek, od razu ludzie przyjeżdżają, nie? A wiesz co, posłuchali nas wszyscy tutaj <laughs> z kanału, bo przyjeżdżają, zaczynają przyjeżdżać w tygodniu. To nas bardzo cieszy, bo spokojnie możemy sobie tutaj z nimi porozmawiać. Zobacz, jakie rejestracje są z Poznania, z Poznania, trzy z Poznania, nie, z Rzeszowa następny, Cieszyn chyba, Śląski Cieszyn. Kamilek, Niemcy już tam widzę. O, jaki fajny Mercedesik jedzie. To zaraz może pogawędka jakaś tutaj z państwem. Kamilek, zobacz, z Francji.
Hello, hello. You are from France?
Yes, you're from Metz.
Speak in English or in French?
In English.
In English.
Je ne parle ne français.
Okay.
Okay, dzień dobry. We are a French family. We spent a holiday in this nice country, and we love technical and car technology. We have visited a lot of museums of car in the world, in England, or in Germany, or in Luxembourg, or in French, and we are very happy to discover your museum.
Thank you very much and welcome.
Thank you. Dziękuję. <laughs>
O, zobacz, Kamilek, jaki Mercedes. Legnica, a, Leszka Strony, DL. Leszka Strony, Legnica. On lubi tą rejestrację DL, no.
Specjalnie dla niego się musieli do was.
Ale co, z Legnicy jesteś?
Miasta Legnicy.
Aha, no.
Miasta Legnicy. Proszę do nas nie biec, bo by do Leszka tylko przyjechali. Moje uszanowanie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Moje uszanowanie.
Dzień dobry.
Witam. Cześć. W Legnicy strasznie pada.
A
Boże, tak leje strasznie.
u nas też właśnie, no to przywieźliście nam deszcz, no.
Bo to od Legnicy idzie dzisiaj.
Jakieś rozmojecenie.
Miłego zwiedzania.
Oczywiście.
A co to za... Cześć, kumpel. Cześć, witam.
Cześć.
Też na zwiedzanie z młodym?
Tomek. Tak, a tu Maciek.
Tomek i Maciek. Co to żeście przyjechali?
Straż pożarną mamy taką.
Który? 70 który?
75.
O!
Zarejestrowana, a produkcja...
Najlepszy rocznik.
Ja też jestem 70.
Tak? I też Tomek.
No, 5. Tak, i też Tomek, nie? <laughs>
No dobra, ale to długo w Straży Pożarnej jeździło?
Od 2006 było w Polsce.
W Polsce? Czy bo to był kiedyś taki moment?
Tak, a wcześniej stała w magazynie jako nowa, nie? Ona jako nowa przyjechała do Polski w 2006, nie?
Aha. O kurde.
Przebieg 40 tysięcy, niecałe.
Bo właśnie był kiedyś takie momenty, że Niemcy jeździli swoimi tymi autami w 75 w Straży Pożarnej i później jakoś tak w początku lat 2000 oni nam je przekazywali, nie?
Tak. Oni strażacy dostali ją pod Krakowem w 2006 roku, nie?
Mhm.
I od 2006 roku jest w Polsce i strażacy byli, OSP Bęczyn byli jedynymi właścicielami, nie?
Aha. Tomuś, a ty widzę, coś tu namieszałeś, bo widzę lodóweczkę jakąś. Co tu masz za...
No, my mamy przerobione na taki turystyczny mini kamper, nie?
O!
Mamy w środku lodówkę, umywalkę, tak żeby nie naruszyć Gdzieś tego oryginalności, to co można było po prostu zgodnie z przepisem, bo to zgodnie z przepisem mamy ten, że konserwator zabytków się po prostu nie przyczepi, nie?
Mhm. Tomku, to tutaj my dłużej u ciebie zostaniemy, bo widzę, że tu masz naprawdę zrobione.
Bo wszystko jest...
No czekaj, masz tu roletkę.
To się nie otwiera, te są zablokowane.
To się tu już zaślepiłeś sobie, zablokowałeś.
Tylną mogę wam otworzyć.
No. Masz bagażnik pewnie. Widziałeś? Z Francji. Ja mam wręcz normalnie. A, i tu masz jeszcze...
I tu mamy ten, tu mamy zrobione na dwa spania.
O kurde.
Tak, żeby to było. Tu są takie wszystko, co z oryginału można było zostawić, to zostało wszystko w oryginale. Czyli są schowki, te zabudowy, wszystko jest w oryginale, nie?
Mhm. Blat kupiłeś kuchenny tutaj.
Nie, sam zrobiłem. To jest, tak, kleiłem deskę.
Tak? No, ale sklejałeś deskę, tak? Aha.
Kolega robi takie meble loftowe w Jelczu.
Aha.
Loft Shop, taka firma, i to generalnie u niego na stolarni gdzieś tam pozwolili sobie ten wykonać, nie? To jest zrobione takim po prostu gospodarczym systemem, nie? Czyli gdzieś tapeta na wyprzedaży 10 zł, druga tapeta za <laughs> 10 zł, jakaś płyty gdzieś tam z rozbiórki, no i drewno gdzieś tam jakieś, co leżało, nie?
Ale...
Gdzieś o panele za 50 zł, nie? <laughs> Najdroższa była lodówka 400, nie?
Dobra, ale te ścianki grodziowe, co tu były, to wycinałeś.
Tu nie było ścianki grodziowej.
Tutaj nie było?
Nie było ścianki, on nie miał ścianki grodziowej.
Mhm.
On miał generalnie, pierw miał ten zbiornik tutaj, zgodnie co ja tam znalazłem, a później mieli strażacy, zabudowali ławki.
Mhm.
Czyli takie jak w Nysie były, nie?
Mhm.
Czyli były tutaj generalnie, były takie te ławki do siedzenia, bo on jest na 9 tych osób zarejestrowany, nie?
Zrobiłeś sobie sam. Zajęło ci pewnie trochę czasu.
Tydzień.
Tydzień to robiłeś.
Tydzień żeśmy to robili.
Ale masz satysfakcję z tego ogromną.
No jedziemy teraz na wakacje, w Polskę jedziemy zwiedzać po prostu. Pierwszy wyjazd mamy do Lichenia, obejrzeć bazylikę.
Mhm.
Potem jedziemy zobaczyć, bo to już w planie Jezusa w Świebodzinie. Ponoć, kurczę, drugi na świecie.
No tak.
No i zobaczymy co dalej. A dalej gdzie nas oczy poniosą. Auto...
Ale zaczynasz od zwiedzania muzeum.
Tak, no pierwsze, no to podstawa przyjechać do Oławy i zobaczyć samochody. Zresztą syn zainteresowany i po prostu dlatego, nie?
Ostatnio było ogłoszenie, jak już tak coś tam zacząłeś mówić, że to po 50 zł, to ostatnio było ogłoszenie takie, taki kolega Patryk sprzedawał identycznego, też chyba 30 tysięcy miał przejechane za 13 tysięcy złotych, nie? Ja już nie mam miejsca, więc ja tego nie kupowałem, ale generalnie to jest też fajny pomysł na zrobienie fajnego kamperka za nieduże pieniądze, tak? No bo powiedzmy Dasz za niego, nie wiem, 10-12 tysięcy takie auto, bo te auta tak trzeba dać.
Tak. Tak trzeba dać mniej więcej. Jest ból taki, że u nas je rejestrowali wszystkie na ciężarowe, nie?
No.
I mało kto z jakichś miłośników tej motoryzacji ma prawo jazdy na C, nie?
A, no tak.
I tu jest ból. I generalnie dlatego jest taka cena. Jak one by były rejestrowane na B, to by była ta cena na pewno by była dużo większa.
Na B. No.
Ja oglądałem w Niemczech dużo tych samochodów, nie? I w Niemczech ludzie podwyższają dachy, wycinają ten dach, bo on jest niski, nie? Ja mam 1,80 m i tu jest trochę nisko. A obniżają podłogi i robią naprawdę fajne samochody, bo albo go zabudowywują je w tą stronę, gdzieś tutaj jeszcze wciskają łazienkę. I teraz jest tak, bo masz frajdę, bo jeździsz autem oryginalnym, na które ludzie po prostu się oglądają, zwracają uwagę, jest fajnie generalnie. No i najlepsza przygoda w życiu, nie? Tak jak dla dziecka, które gdzieś tam ma jakieś tam problemy, gorzej się rozwija, czy ten, no to co lepszego znajdziesz? Nie ma nic po prostu, nie?
Maciuś zadowolony?
Życie. No, zadowolony jesteś? Odłożyłbyś, kolego, ten telefon. No i teraz to jest właśnie ten, nowoczesność. Dzieciak bez telefonu nie wyjdzie z domu i przyklejony jest do tego telefonu. I teraz jedyne, gdzie się od tego odrywa, to jak jedzie, jak gdzieś se staniemy, tak jak w zeszłym roku pojechaliśmy kamperem. No i to jest fajne, że wszystko co do przodu, to na co pozwala konserwator zabytków, jest oryginalne, nie? Czyli z przodu wszystkie te przyrządy, świecą wszystkie, są te sygnały.
Te sygnały w
Może ten, ale jak wyjdziecie na zewnątrz, to wam włączę te światła. Generalnie wszystko działa, nie? No i przebieg 40 tysięcy jak nowy samochód, nie?
Powiedz mi, tu benzyna była wkładana.
Benzyna jest, no. Benzyna 2300, 2300, 120 koni, nie?
I jaka to pojemność? Mhm.
Gdzie?
Masz tachograf tutaj?
Nie, on jest właśnie, to ma to, że to jest ciężarówka bez tachografów i jeszcze bez pasów bezpieczeństwa, bo fabryka nie zamontowała, nie?
Mhm. Ale co, 8 dych jedziesz, nie?
Stówę jedzie.
Tak?
Stówę jedzie, nie? Stówę jedzie, ale to już jest taki jego maks, nie?
No ale 8 dych.
Taka przelotowa to 70-80, nie?
I się wtedy przyjemnie jedzie.
Tak, i fajnie, nie jest głośno.
Spalanie chyba trochę ma, nie?
Nie wiem. Ile wlejesz, tyle spali.
No i czekaj, masz tutaj zlewik zrobiony.
No. Tak, tu jest zlewik. Generalnie wszystko działa. Wypuszczę ci trochę wody na ten. Musisz chwilę musi zaskoczyć, żeby
No. Wszystko działa.
A pamiętaj, gdzie on szyka zresztą.
się ten... Że ten, ona tam ścieka pod spodem, nie? Bo na kempingu jak stajesz, to podkładasz zbiornik, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Bo nie ma tego zbiornika, jest tak po prostu starego typu, nie?
Tu masz lodóweczkę, czyli drinki.
Tu lodówa, jest przetwornica na 220. W lodówce na szczęście <laughs> tylko woda mineralna, nie?
Czyli drinki masz tutaj.
No i można jechać no, na wakacje, tak o tu na kempingu gdzieś się przespać, tam ewentualnie hotel, nie?
Nie, powiem ci przyjemnie, przyjemnie.
I czym lepiej pojedziesz. W zeszłym roku pojechaliśmy nowym kamperem, to ten kamper nowy to się co chwila psuł, nie?
Pojechaliśmy, objechaliśmy tam wybrzeże w Polsce i całe, praktycznie stanęliśmy w każdej miejscowości. Przywieźliśmy, mamy całe drzwi w domu oblepione tymi magnesami takimi. No fajna sprawa, no ale w tym roku jedziemy po prostu tym. Ludzie jeżdżą za granicę, no my wolimy sobie Polskę pozwiedzać. Jest u nas tyle zajebistych miejsc, nie?
Słuchaj, podejrzewam, że się to też nie obrażając też nikogo, nie, to wiadomo, ale na przykład są też tacy ludzie, no wiesz, kamper teraz 300 tysięcy nowy kosztuje, nie?
Znaczy... Tak, tak, tak.
Jak widzisz tego Volkswagena, na przykład jak on się Grand California, nie? To po 400 tysięcy już kosztuje, nie?
Kupę kasy, no.
Mieliśmy Rimora na Fiacie w zeszłym roku, żeśmy go sprzedali nowego, nie?
A tu masz...
I bo to dramat był, nie? Dramat, no nowy samochód, wszystko się psuło, nie?
A to...
A tu wiem, że wsiądę, pojadę wszędzie, przecież ludzie nimi jeżdżą do Afryki, do Hiszpanii. U nas nie ma tylko na to kultury. W Niemczech, gdzie one były bardziej popularne, bo jego robili w NRD, nie? Ten jest chyba, bo on tu gdzieś ma, on jest... Kurde, nie pamiętam, ale on właśnie ten nie był w NRD wyprodukowany, może ten, bo on niektóre elementy drzwi ma ocynkowane, nie?
Mhm.
Czyli gdzieś te pewne rzeczy nie były zgnite, nie są zgnite, rama jest igła, nie? Wszystko generalnie z silnika nawet olej nie cieknie, nie? No to jest, kurczę, takie samochody, nie?
No.
Auto ma 50 lat i generalnie jest jak nowe, nie? Wsiadasz i jeździsz, nie?
I kosztuje 1/20 nowego kampera.
Tak. I kosztuje, no, nas, no powiedzmy tak, nas ten samochód kosztował, no nie wiem, parę groszy, nie? Generalnie ja go dostałem, ta zabudowa kosztowała z 1500 zł, z czego najdroższa była lodówka za 400, nie? Bo wszystko było takim systemem gospodarczym zrobione, nie? Nawet te materace, co są, co widzisz, to są z łóżeczek po dzieciach z Ikei, nie? <laughs> Co gdzieś zostały. No to wiesz, no to tylko tako, nie?
Tomku, pozytywna jesteś osoba, bardzo się cieszę, że z nami tutaj porozmawiałeś.
No.
No mega i kurde, no i szczęśliwej podróży, zwiedzania Polski, nie?
No zwiedzamy, no Polska najfajniejsza, nie?
No. I masz fajnie, podoba mi się ten model, bo nie masz tych ścianek grodziowych. Czasami są te kampery, że musisz wysiadać albo docinać coś, a tu po prostu no.
No nie ma, bo tak, musisz, tak, tak. On miał fajnie, bo nie było, nie? Bo tu była taka, jeszcze tu była taka ławka, tu po środku jest, ja ją mam, bo zostawiłem i tu zakładasz takie, jak zobaczysz tam, popatrz na ścianę, to zakładasz takie, tutaj, w tym miejscu, o.
Mhm. Mhm. No tak, no masz mocowania i masz jeszcze, że możesz powiększyć łóżko.
Tu, ale tu zakładasz jeszcze takie siedzenie, że tu patrz, tu są te oryginalne, bo to jest wszystko zostawione w oryginale.
Aha. No tak.
Tu zakładasz oparcie i tu do tego dokładasz jeszcze ławkę, że sobie możesz na 9 jest zarejestrowane.
Mhm. I tu łapka. I zarejestrowany jest na 9 osób.
No bo tak, takie rejestrowali, nie?
Bajka.
To i teraz najgorsze to jest, widzisz, u nas są te przepisy jakieś takie chore, że chcesz coś zrobić, ale nie możesz. To jest tak jak z masą całkowitą. Patrz, jakbyś obniżył teraz tą masę całkowitą, to auto bez problemu się sprzedaje za 20-25 tysięcy, tak? Bo jest większy rynek klienta.
Bo nie każdy ma to prawo jazdy na C, nie? A teraz jak ono ma 5 ton, jest zarejestrowane na 5 ton, bo ktoś tak wymyślił, gdzie nawet mam niemieckie dokumenty. Chcecie <laughs> zobaczyć?
No dobra, ale zaraz, ale faktycznie, on nie ma teraz zbiornika z wodą, także jego masa...
No. On waży 2 tony 700 w tej chwili, nie?
Ważyłeś go teraz? No to ty mógłbyś go obniżyć do 3,5 w tej chwili.
No, ale w Polsce nie możesz. Generalnie w Polsce, zgodnie z prawem, to gdzieś dopóki nie zmienią tych przepisów takich jak są w Niemczech, albo nie podniosą nam DMC w prawo jazdy, tak jak u Niemca jest, że masz do...
4300 chyba Niemcy mają.
Nie, do 7,5 tony masz, jak masz już tam powyżej tych 21 lat, nie?
No.
No to jesteśmy gdzieś w czarnej, gdzieś tam, nie? No i tu mamy, to mamy lipę, nie? I teraz jest możliwość zmiany tego DMC, ale trzeba pojechać do Niemiec. Niemcy ci to zmienią normalnie bez problemu na stacji, zważą, obniżą, nie? A w Polsce jest z tym cyrk, nie? I w dokumentach jest wpisane, że on może mieć 5 ton 200 i 3,5 tony, że może być tak lub tak zarejestrowany, ale w niemieckich dokumentach. A w Polsce po prostu z uwagi na naszą tą praktykę, no rejestrowali na ponad 5 ton, bo to wiadomo, strażacy, sprzęt, agregat, on w oryginale, bo ja gdzieś tam mam w domu oryginalną dokumentację, to z tyłu miał drugą pompę, bo z przodu on ma też pompę sprawną, nie? Ta pompa sprawna, nie? I on jak miał zbiornik, no to on był szybki atak, nie? Czyli on miał tonę wody na pace na samym początku i zajeżdżałeś na pożar, odkręcałeś pompę i od razu mogłeś gasić, nie? Zanim tam inne wozy przyjechały, czy zanim się podłączyłeś do hydrantu. I u nas też takie samochody były strażackie. We Wrocławiu na Łubińskiej nawet chyba mają tego Magirusa jeszcze z tą taką długą drabiną, nie? Zabytkowego. To jest fajne. I przycisk start stop.
I cicho chodzi.
Jak w nowym. No cicho, oryginalny układ wydechowy ma.
No.
Wszystko w oryginale, nie?
50 lat.
Ta, 50 lat, nie? Taki, żeby teraz takie robili, nie?
Komplet kluczy, wszystko sam naprawisz. Kawałek małej spawarki.
To nic nie potrzebujesz, nie? Generalnie klucz do kół, śrubokręt i parę płaskich kluczy. Jedziesz, nie? Wszędzie, nie? Światła działają, wszystko działa, nie? Nawet jak wyjdziecie na zewnątrz, to wam te... O, słychać, nie?
To jakieś ogrzewanie? Nie, kogut.
Nie, koguty kręcą, nie? Wszystko działa, nie? Wszystko w oryginale. Tu jest ten. Jedyne co jest nieoryginalne, to ukradli te, bo on miał takie okrągłe, duże sygnały z przodu, nie? I ktoś ukradł te sygnały i to są no, po prostu ludzie bez pojęcia, nie? Bo ukradł sygnały, których do niczego nie użyje, bo one nie będą, one nie trąbią, jak nie mają takiego przekaźnika, oryginalnego przekaźnika, nie?
Chodź jeszcze na zewnątrz, go przeglądniemy. Tomek, Maciek, miłej podróży.
Włączę wam te. Włączę wam te, ma jeszcze oryginalne. O.
A wy widzowie na trasie do Lichenia i do Świebodzina,
Do Świebodzina, tak.
jak zobaczycie Mercedesa strażackiego, to pozdrówcie kolegę Tomka.
No, pewnie. Dziękuję bardzo.
A tam zamiast drabiny to co dałeś na górę?
Na górze jest zbiornik na wodę, 65 litrów, ale taki ten, też zrobiony z tego, z rur PCV.
A. I solar masz też.
Z PCV i solar 100 W jest, nie?
Panel masz.
Żeby był prąd, nie? No.
Miłych wakacji, wrażeń i przygody z tym samochodem.
Proszę cię bardzo. Również. Dziękuję ci bardzo.
Naprawdę. I zainspirowałeś tutaj ludzi też na kanale tym, co zrobiłeś, bo za kilkanaście tysięcy stworzyłeś sobie
To, no, przygodę życia, nie?
przygodę życia.
Diagnosta mój powiedział, że nie ma nic lepszego dla dziecka, nie? No to co, gdzie ma siedzieć, o widzisz, dzieci ma, no gdzieś zawieszony jest w telefonie, nie?
Dokładnie. Bo widzę, że troszeczkę terapię masz z chłopakiem, tak? Z młodym.
Gdzieś w szkole jakieś tam problemy i nic nie poradzisz na to, nie?
Tak, ale dobry sposób masz właśnie, żeby go troszeczkę zaciekawić.
Teraz takie, no a co, jak wyciągnąć?
Nie?
Trzeba dziecko jakoś wyciągnąć, tak? A lubi te samochody. W tydzień temu byliśmy w Opolu na tym Master Trucku, nie?
Mhm.
Bo to też, to jeździmy, no jutro jedziemy do Karpacza na Harley'e, nie?
Aha, no bo tak.
No trzeba, nie? No bo to przynajmniej co roku tam jeździmy na te Harley'e i mówię, jutro też na te Harley'e, no wszystkie te takie generalnie zloty gdzieś tam zaliczamy, nie?
Mhm.
Zawsze start rajdu Koguta, nie?
No.
Będzie w przyszłym roku?
Będzie, nie oglądasz naszych odcinków?
No, nie, nie oglądam, nie mam czasu, nie?
No to już teraz po tym będziesz musiał oglądać, nie?
Nie ma czasu, czyli też będę musiał obejrzeć, no. Ale też jedziemy.
Lecimy, Tomku.
W przyszłym może się wybierzemy, ale czymś innym.
Maciek, trzymaj się.
Maciek, pomachaj, zostaw ten telefon.
Zostaw ten telefon. No.
<laughs>
Każdego dnia muzeum wypełnia się odwiedzającymi. Przyjeżdżacie do nas nie tylko po to, aby pooglądać samochody, ale również, by przywołać wspomnienia. Bardzo często też obdarowujecie nas prezentami z przeszłości.
Drodzy widzowie, tak sobie myślę, czy nie warto by było w każdym odcinku wprowadzić taki kącik prezentów od odwiedzających. Różne rzeczy nam przynosicie, za wszystkie bardzo, bardzo dziękujemy. Dostałem ostatnio olej, dostałem ostatnio tabliczkę z DDR-ów, instrukcję obsługi, naprawdę mnóstwo artefaktów z przeszłości. Ale teraz od Krzysztofa otrzymałem coś takiego. Proszę bardzo, gorzoła zbożowa, mieszana, blended, grain vodka. No i tak sobie z Krzysztofem myśleliśmy, gdzie w tym muzeum można taki artefakt umieścić. No i oczywiście w lodówce u Grażyny. Tam się na pewno objętość tego nie zmniejszy. Taką mam nadzieję, bo dzisiaj Leszek ma urlop, więc jest szansa, że ta flaszka wytrzyma trochę więcej niż 2 dni. Pani Grażynko, pani spojrzy, jaki Jaki prezent dostaliśmy od Krzysztofa?
Zbożowa. Pijemy.
No nie, no w życiu.
No jak?
No
Ja galaretę mam, ty dajesz setę.
Nie, ja się Leszka bałem, a to Grażyna widzę, że ma spust.
Ja to dzisiaj tak po secie, po secie, po secie.
Pani Grażynko, ja to chowam tutaj do lodówki i żeby my tutaj kreskę namalowaliśmy takim flamastrem UV.
I patrz, jak ja wyglądam. No, dla oglądnięcia. Kto chce seta, a galareta?
O, zaczyna się.
O, już chętnych mamy. No to ja dzisiaj tu na czterech wyjdę.
Ale mi się wydaje, że w ogłoszeniu było napisane tak. Wredna, wredna, nieprzyjemna i nieuśmiechnięta.
Pij, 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 a będziesz dobra. No a jaka jestem? Co ty myślisz?
Żadnego wymagania nie spełniasz, nie? A to jest okres próbny.
Wszystkie piję kielich za kielichem. Patrz, jak ja wyglądam.
Tak?
Dobra.
Ale taka Grażynka faktycznie obrotna widzę, nie? Zobaczcie, widzowie. A tu przyjdzie do Grażynki kolejka ustawiona.
Tak jest, PRL, proszę stać tam grzecznie z tyłu.
Jedną orężadę, proszę.
O, ty jesteś taki młody, to ci dam, a tam ci niech stoją.
Grażka, ci się przyznaj, że praktyki na poczcie miałaś, nie?
Haha. I nie tylko, jak Kwiatkowska.
Mhm.
Żadnej pracy się nie boi, nie?
Dziękuję.
To odpoczniemy chwilę. Patrz, jak się ludzie cieszą, oni lubią, jak ja siedzę. Patrz, jakie uśmiechy.
Grażka, to jest idealny czas na przerwę.
Wiesz? A jak? Przerwa musi być.
Obsługa w PRL-u była nastawiona na jedzenie śledzia w trakcie pracy. Dzisiaj spoglądamy na to z uśmiechem, utrwalając chwilę na naszych smartfonach. Na szczęście mamy bar z Żuka, a tam obowiązuje najwyższa jakość obsługi klienta i autorskie pomysły młodego pokolenia.
Jeżeli już ktoś z Was, widzowie, był u nas wcześniej w muzeum, to nie było tutaj takiego dzbanka, ale jest to nowa rzecz w naszym menu. Nazywa się Lemoniada Mateo. Mateo, pewnie zapytacie, dlaczego Mateo? Otóż ja jestem Mateusz i jest to mój autorski pomysł wraz z moim autorskim jakby przepisem. Codziennie z rana przygotowuję ją specjalnie dla naszych klientów. Także zapraszamy. Jest to ostatnia pozycja w menu. Kosztuje 12 zł, także promocja, promocja. Także zapraszam serdecznie. Nasz bestseller Orężada moim zdaniem ma teraz naturalną konkurencję dla siebie. Także no zobaczymy, kto wygra, czy orężada, czy lemoniada. Na razie dopiero startujemy. Ludziom smakuje, także ja jestem zadowolony. Mój pierwszy dzień z nią dzisiaj, także fajnie.
Widzowie, ja tylko dodam, że zaledwie 12 zł dzieli was od nieba.
No nawet możecie zobaczyć tutaj na menu. Jest nawet przecena, zamiast 12,00 jest 12 zł. Nic tylko brać. Rabat specjalny wykonany przez naszego grafika, także zapraszamy.
Mateusz, a powiedz mi tak generalnie najczęściej, co ludzie wybierają?
Frytki i nuggetsy, zdecydowanie frytki i nuggetsy. Też mamy teraz nową rzecz w menu, same frytki, o co ludzie pytali, więc jakby reagujemy na potrzebę klienta, wiadomo. Pierogi ruskie.
Taki PRL-owski standardzik, czyli galareta, pierogi, mój ulubiony śledź.
Taki perelowski. Twoja ulubiona lemoniada Mateo.
Ale to naprawdę, bo śledź jest ulubiony na niby, a lemoniada coś pięknego.
Naprawdę. Oglądałem jak ty jadłeś tego śledzia, oglądałem na odcinek, także pamiętam.
No, ale nie, szczerze mówiąc, bo to nie są moje smaki, nie?
No, tak.
Ale tak naprawdę spodziewałem się czegoś jakby znacznie gorszego, czyli
Powiem ci szczerze, że ja też śledzia nigdy nie jadłem.
nie.
Ale nie, ja nie wchodzę w żadne te wasze challenge YouTube'owe.
Nie, mi chodzi o to, że wiesz, mam bratnią duszę.
A, no to tak, to masz, no. Smacznego. No, ja też nigdy nie jadłem, bo ja no, jakoś tak.
Jakoś tak nie ten, nie? Ale jeżeli miałbyś już jeść, to polecam tamtego od Grażyny, bo wydaje mi się, że jest okej.
No. Bo wiesz, my, ten śledź u nas i ten u Grażyny jest, u pani Grażyny, przepraszam, jest podobny, ale tamten klimat, nie? Tamten klimat, jak zamawiasz śledzia w takim barze, to po prostu jest inaczej, nie? Jest inaczej. Więc jeśli śledź, to raczej tam, u nas nuggetsy, frytki.
No i Państwo zobaczcie, cały czas nowe dania są wydawane. Pierożki, barszczyki z krokietem, fryteczki, żurek i tak dalej, i tak dalej. Panie na kuchni mówią, żeby ich nie pokazywać. To nie będziemy pokazywać, tylko na sekundkę.
A ja widziałem, że ty nową kamerę masz, ten ostatni odcinek. Lepsza jakość jakaś była.
Panie Mateuszu, przechodzimy na 4K. No i teraz pierogi wyglądają jeszcze bardziej smakowicie.
Tu jeszcze po bułce, jakbyście mogli dołożyć.
Do niektórych dań dodajemy bułeczki, a do eksponatów Muzeum Wena dołączył kolejny pojazd, będący sporą niespodzianką w kolekcji.
I to jest niespodzianka.
Tak, to jest niespodzianka. Patryk, jeżeli nas oglądasz na tym kanale, to chciałem Ci bardzo podziękować za pomoc z tym budołazem. Jest to BUDOŁAZ, polski prototyp, który tak naprawdę znalazł Patryk. Były dwa budołazy i Patryk w związku z tym, że się bardzo lubimy, zadzwonił do mnie, mówi: Tomek, są dwa budołazy, ja jeden chętnie bym kupił do muzeum swojego w Otrębusach, a chciałbym, żebyś ty odkupił drugiego, żeby były w dwóch miejscach w Polsce, żeby może każdy miał lepszy dostęp do oglądnięcia tych samochodów. Naprawdę bardzo miło, Patryk, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję też Twoim rodzicom, którzy właśnie nam wczoraj go przywieźli tutaj do naszego muzeum. Krótko mówiąc, na Patryka kanale spotkacie cały odcinek. Patryk opowiadał o tych samochodach, wyciągał je z ogrodu od prywatnego pana, bo jest to jeden z trzech prototypów, ten jest numerem 1 i tak naprawdę zostały wyprodukowane trzy te samochody, dwa poszły do prywatnych rąk, a jeden został u producenta, chociaż o tamtym nic słuch zaginął, więc nie wiemy, gdzie jest ten trzeci, a są w tej chwili w Polsce dwa. Jeden jest w muzeum w Otrębusach, a drugi jest tutaj u nas.
My to już chyba nazwiemy polski Unimog. To jest takie moje zdanie, bo jest generalnie był wzorowany na Unimogu. Polacy stworzyli coś takiego do ciężkich zadań. Jeżeli zobaczycie, koła są i mosty są ze Stara 266. To jest całkowita polska konstrukcja. Silnik jest z Andrychowa, który był stosowany w koparkach. Skrzynia biegów jest z fabryki Zręb. Więc to jest takie spięte z całości, z polskich części, z polskich fabryk. Mówię, że na kanale Patryka możecie więcej się dowiedzieć o tym samochodzie. Naszym zadaniem go wyremontować, naszym zadaniem pokazać wam wszystkim naszą polską motoryzację, żebyście mogli sobie zobaczyć, co w latach 80. budowaliśmy. Bardzo fajny eksponat, egzemplarz, wymaga bardzo ogromnego remontu, no ale bierzemy się za to, chcemy go po prostu zrobić, przede wszystkim odpalić, uruchomić, pokazać wam, jak jeździ. To, co powiedziałem, wykorzystywane są tutaj w tym samochodzie wszystkie rzeczy od polskich producentów. Nawet kierownica, zobaczcie, jest z Fiata 125, a znów deska rozdzielcza podobna jak w Starze 266, więc tak naprawdę <clears throat> zlepek naszej polskiej myśli technicznej, no i wyszedł z tego taki polski Unimog. No. Były to schowane gdzieś tam, ktoś jak prywatny w latach 80. troszeczkę użytkował ten samochód i on po prostu stał na ogrodzie pod chmurką przez wiele, wiele lat. Aż gdzieś tak pół roku, nie? Jak była noc muzeów u Patryka w Otrębusach, to wtedy Patryk pokazał te dwa Unimogi. Nasz jest żółty, a Patryk ma taki pomarańczowy, troszeczkę inny kolor. No chcielibyśmy gdzieś tam razem te samochody wyremontować, no i pokazać tutaj u nas w Polsce, <laughs> więc mam nadzieję, że wam się podoba. Wszystkie prace remontowe będziecie mogli oglądać na kanale Patryka i też na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Także widzicie, cały czas się coś u nas dzieje i też ostatnio czytałem komentarze, 40 zł bilet czy 50 zł bilet. Powiem wam tak, jak na naszym przykładzie, nie wiem jak inne muzea, na naszym przykładzie jak to wszystko wygląda. 40%, około 40% są to same podatki z tego biletu, tak? No jest VAT i do tego dochodzą jeszcze szereg innych podatków, które musimy odprowadzić od biletu i to jest około 40%. Dodatkowo nasze muzeum w tej chwili już zatrudniło 30 osób. Nie spodziewałem się, że tyle osób jest potrzebnych. My nawet na zmywak w restauracji musimy mieć 4 osoby. Ja myślałem, że jedna osoba, ale to jest tyle pracy, dwie osoby, do tego przychodzą zmiany. No nikt nie będzie pracował 7 dni w tygodniu, więc naprawdę tego jest bardzo dużo. 4 osoby, które zajmują się tylko sprzątaniem toalet, posadzek i wszystkich tych wszystkich rzeczy. 12 osób, kuchnia, bar, tak? Osoby do sprzedaży biletów są 4. Dyrektor muzeum. Na warsztacie ile osób pracuje? Do kierowania ruchem w sobotę, w niedzielę mamy 8 chłopaków na rowerach, którzy was tutaj podprowadzają, gdzie kto ma zaparkować, więc to ogromne są koszta prowadzenia takiego muzeum. Ale co zostanie?
Już wiele razy mówiłem, że my żyjemy z innej branży, a to jest tak naprawdę nasza pasja, nasze muzeum i takie po prostu to, co będzie zostawało, będziemy starali się przekazywać czy remontować za te pieniążki, które zostają z biletów i dalej to robić. To, co robiliśmy kiedyś, to dalej to robimy. Po prostu w tej chwili mamy około 8 samochodów w trakcie remontów, też niedługo będziemy je pokazywać. Zwiększyliśmy też kadrę na naszą, 4 mechaników przychodzi nowych do nas do pracy, więc będą ręce do pracy, które będziemy przyspieszać te nasze remonty. Wiesz, Setrę remontujemy już trzeci rok, więc to wszystko tak stoi, idzie powoli. No ale mieliśmy też inwestycje, budowę muzeum, mieliśmy ważniejsze sprawy. Teraz to się już uspokoiło, otworzyliśmy muzeum i mówię, bardziej idziemy już, żeby przyspieszać te nasze remonty. No, co tu jeszcze więcej powiedzieć? Za prąd, za czerwiec 40 tysięcy, Kamil. Musisz mieć klimatyzację, wiesz. A wiesz, ile osób pisze maile, czy u was jest klimatyzacja, jaka jest temperatura? Ludzie są teraz bardzo tacy, wiesz, też wygodni, tak?
Bardzo dużo.
No i co?
Mhm.
No nie włączysz tej klimatyzacji, wiesz, a ten licznik się kręci jak zwariowany, nie?
Ja myślę, że wiesz, że to jest taka sytuacja, w której nie trzeba ludzi przekonywać, którzy wiedzą, o co chodzi, a z kolei jak ktoś chce się przyczepić, to się nie wytłumaczysz. Myślę, że też taką wartością dodaną dla pasjonatów jest to, że płacą 50 zł, mają za to bardzo dobre warunki zwiedzania, mają za to bardzo wiele egzemplarzy do zobaczenia, no i też dokładają swoją cegiełkę do remontu kolejnych eksponatów. I to jest też takie fajne.
No.
Mi się wydaje, że wiesz, ja bym się cieszył, że płacąc 50 zł, z tych 50 zł powstaje po cząstce jakiś kolejny eksponat, jak na przykład ten budołaz.
Tak, i to, co zostaje, jesteśmy w stanie już teraz przeznaczać na remonty kolejnych eksponatów. Dlatego mam do was prośbę, wspierajcie prywatne muzea, bo naprawdę sami to z tym wszystkim, jak to się mówi, działamy. Jest wiele muzeów w Polsce. My jak się wychodzi tam od nas z muzeum, to wypisaliśmy wszystkie muzea razem z mapkami, ile kilometrów do nich jest, ile czasu się jedzie, bo to jest takie dla nas też ważne, żebyście oprócz naszego muzeum zwiedzili też inne, kolejne. No i tyle. No. Dziękuję za ten nasz odcinek. Pozdrawiam was serdecznie z Oławy, Buźka, pa.